Witam w serii podcastu Akademii Liderów Sprawiedliwości, w której rozmawiamy o zmianach w prawie, o ich wpływie na nasze życie, a także o tym, jak przeciwdziałać przestępczości.
Dzień dobry, ja nazywam się Tomasz Krokwa.
Michał Rozbiewski.
Jesteśmy uczestnikami drugiej edycji Akademii Liderów Sprawiedliwości sekcji absolwenckiej.
W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy porozmawiać o środkach przymusu bezpośredniego.
Tak. Jako że głównie tematyka podcastów, które do tej pory były nagrywane, orbituje wokół przeciwdziałania i zwalczania przestępczości, chcielibyśmy jako pobocznie poruszyć temat środków przymusu bezpośredniego, które immanentnie są związane ze zwalczaniem przestępczości bądź przywoływania jednostek do zachowań zgodnych z prawem, a w szczególności chcielibyśmy poruszyć temat stosowania środków przymusu bezpośredniego w stosunku do osób pozbawionych wolności, zarówno w formie wyroków skazujących, jak i tymczasowego aresztowania, bądź też wszystkich innych form, gdzie de facto osoba jest pozbawiona wolności, tak jak można sobie to znaleźć na stronach Krajowego Mechanizmu Prewencji Tortur. Są to również osoby przebywające w różnego rodzaju ośrodkach detencji dla cudzoziemców, dla nieletnich. Są to również osoby poddane leczeniu w zamkniętych zakładach opieki zdrowotnej, więc czy nawet izby wytrzeźwień, tak? To również jest przypadek pozbawienia wolności de facto, więc chcielibyśmy też ten temat dzisiaj poruszyć.
A jeżeli mówimy o środkach przymusu bezpośredniego, to czym one są?
Tak, może zacznijmy od definicji. Środki przymusu bezpośredniego są regulowane przez ustawę o środkach przymusu bezpośredniego i broni palnej. Tam jest podział na środki przymusu bezpośredniego, jest cały katalog tych środków. Są one wymienione enumeratywnie właściwie. Jest to na przykład ręczny miotacz gazu, pałka służbowa, koń służbowy, pies służbowy, pojazd. Są to wszystkie środki, które dostaje uprawniony. Uprawniony w tym wypadku to będzie funkcjonariusz konkretnej służby mundurowej, również wymienionej w tej ustawie, chociaż nie zawsze są to służby mundurowe, bo są to również inne podmioty uprawnione, który dysponuje środkami przymusu bezpośredniego, jest w nie wyposażony i zawiera również katalog przypadków, kiedy tego rodzaju środków może użyć bądź wykorzystać, bo to też jest różnica.
A jeżeli mówisz o użyciu i wykorzystaniu, czym różni się jedno od drugiego?
Użycie środka przymusu bezpośredniego wiąże się z jego zastosowaniem w stosunku do osoby ludzkiej. Natomiast wykorzystanie środka przymusu bezpośredniego analogicznie jest, jeżeli chodzi o broń palną. Jest to użycie, jest to wykorzystanie środka przymusu bezpośredniego w celu na przykład przełamania bariery, zatrzymania pojazdu bądź przełamania oporu, na przykład użycie, wykorzystanie SPB w przypadku do zwierzęcia agresywnego również będzie wykorzystaniem, a nie użyciem.
Tak, zgadza się. Środki przymusu bezpośredniego z mojej perspektywy służą właśnie ochronie bezpieczeństwa nas wszystkich. A w jakich sytuacjach może użyć ktoś albo zastosować taki środek?
Uprawniony, czyli dajmy na to w tym wypadku funkcjonariusz policji, będzie mógł użyć bądź wykorzystać środka przymusu bezpośredniego w wymienionym katalogu i są to na przykład przypadki konwojowania transportu, prób ucieczki, próby zamachu na dobro chronione prawnie, w szczególności życie bądź zdrowie uprawnionego, życie lub zdrowie innej osoby, ataki na obiekty chronione przez uprawnionego, czyli danego funkcjonariusza. Mogą być to próby autoagresji, próby samobójcze osoby, co do której jest podejmowana interwencja. Właściwie no, należałoby indywidualnie rozpatrywać każdy przypadek, czy zastosowanie tych środków przymusu bezpośredniego jest adekwatne w danej konkretnej sprawie. Natomiast no, ten katalog jest wymieniony przez ustawodawcę, kiedy taki funkcjonariusz uprawniony może tego używać.
Przyjmijmy taką sytuację, że jestem obywatelem, który znajduje się w jakiejś sytuacji, w której uprawniona osoba zamierza wykorzystać lub zastosować jeden ze środków przymusu bezpośredniego. Czy wpierw jest jakaś szansa, że zanim otrzymam solidną porcję z ręcznego miotacza gazu, mogę podjąć jakieś działania albo dostanę jakieś ostrzeżenie
Znaczy,
przed tymi skutkami, które mnie uchroni?
to tak naprawdę zależy od okoliczności stanu faktycznego. Co do zasady funkcjonariusz powinien wezwać daną osobę do zachowania zgodnego z prawem i do przestrzegania wydawanych ustnie poleceń. Natomiast jeżeli w ramach tego ataku sytuacja byłaby na tyle dynamiczna i jeżeli właściwie nie byłoby możliwości przestrzeżenia przed użyciem tego środka przymusu bezpośredniego bez negatywnych konsekwencji działania osoby, co do której jest podejmowana interwencja, No to takiego ostrzeżenia może nie być. Właściwie funkcjonariusz w niektórych wypadkach nie dość, że używa środka przymusu bezpośredniego, to może zakrawać o stan wyższej konieczności albo samoobronę, więc to też należy wziąć pod uwagę, że czasami może dojść do przypadku, kiedy funkcjonariusz używa SPB nie do końca tak, jak ustawodawca mu na to pozwala. Przykładowo mamy do czynienia z osobą, która jest skrępowana kajdankami i wobec niej nie powinna być stosowana nie powinien być stosowany wobec niej żaden inny środek przymusu bezpośredniego oprócz chwytów transportowych, czyli po prostu siły fizycznej w stosunku do tego, żeby tą osobę bezpiecznie przetransportować z danego miejsca do miejsca docelowego. Natomiast no, może dojść do takiej sytuacji, że ta osoba, mimo tego, że jest skrępowana kajdankami z tyłu, jest na tyle niebezpieczna, na tyle agresywna, że może być konieczne użycie siły fizycznej w postaci właśnie ataków, ciosów czy technik obezwładniających, czego teoretycznie funkcjonariusz robić nie powinien, bo ta osoba już jest już wobec niej zastosowany skutecznie środek przymusu bezpośredniego.
A co w takich sytuacjach nagłych, na przykład gdy taka osoba już, na którą założono kajdanki, na przykład próbuje wyrwać broń policjantowi?
No właśnie, to byłby chyba ten przypadek, kiedy trzeba by było sięgać po kontratypy, że mimo tego, że ta osoba już jest skuta tymi kajdankami, stwarza na tyle duże zagrożenie, że zasadne będzie użycie innych środków przymusu bezpośredniego wobec niej.
No to brzmi rzeczywiście, jakby funkcjonariusz musiał mieć zawsze oczy dookoła głowy i być gotowym na wszystko.
No to chyba jest nawet takie obiegowe stanowisko wśród funkcjonariuszy, i to nie tylko policji, tylko wszystkich służb mundurowych, że bardzo często policjant ma 3-4 sekundy na podjęcie decyzji, natomiast później organy ścigania w przypadku złożenia zawiadomienia, że mogło dojść do nadużycia uprawnień przez funkcjonariusza, mają bardzo dużo czasu, żeby analizować tą sytuację, zbierać materiał dowodowy, sprawdzać, czy były jakieś nagrania, czy ktoś z obserwujących to nagrywał to zdarzenie i czy dane użycie środka przymusu bezpośredniego w tej konkretnej sytuacji było zasadne i legalne. No jest to niewątpliwie duże obciążenie psychiczne dla danego funkcjonariusza, przy czym wymaga to zdecydowanie dużej ilości szkoleń.
A co mówią przepisy o sytuacjach, kiedy trzeba wykorzystać jakiś środek przymusu bezpośredniego wobec osoby, która No na przykład widać, że jest dzieckiem, tak, ale pomimo tego zachowuje się agresywnie, albo jest to osoba niepełnosprawna. Jak tutaj te regulacje wyglądają?
To jest analogicznie rozwiązane jeszcze w tym katalogu powinna być osoba o widocznej ciąży. W przypadku osób, właśnie tak jak wymieniłeś, osoby niepełnosprawnej, osoby, której wiek wskazuje na poniżej 13 lat i osoby w widocznej ciąży, powinno się ograniczyć środki przymusu bezpośredniego do absolutnego minimum. Właściwie jedynie co do siły fizycznej i to bardziej do związanych technik transportowych. Natomiast jeżeli zastosowanie tego środka przymusu bezpośredniego byłoby absolutnie niecelowe i nie, znaczy nawet nie tyle co niecelowe, co zupełnie niewystarczające, to uprawniony ma możliwość zastosowania innych środków z katalogu. To jest mimo wszystko bardzo medialne zagadnienie. Dużo z tych spraw przechodzi mimo wszystko gdzieś do mediów, są to sprawy głośne, często bulwersujące. No niewątpliwie, jeżeli użycie, nie wiem, środków przymusu bezpośredniego jest niezasadne przez funkcjonariusza, dokonane niezgodnie z obowiązującymi aktami prawnymi, no zawsze to budzi duże wątpliwości i kontrowersje, jest zawsze bardzo głośne.
To prawda, ale to właściwie co przysługuje, jakie uprawnienia przysługują takiej osobie, wobec której użyto niezasadnie środków przymusu bezpośredniego?
To również zależy od danej, jak zawsze, to zależy od stanu faktycznego. No, na pewno jest możliwość złożenia zawiadomienia do właściwego miejscowo prokuratora, że doszło do nadużycia uprawnień, ewentualnie jeżeli wystąpił jakiś skutek, bo dana sytuacja mogła nie dość, że wiązać się z postępowaniem dyscyplinarnym, może się wiązać z postępowaniem dyscyplinarnym dla danego funkcjonariusza, może się również wiązać z wszczęciem postępowania karnego. Może to doprowadzić do jakiegoś uszczerbku na zdrowiu, może to doprowadzić w skrajnej sytuacji do zgonu, w mniej skrajnej do zniszczenia mienia danej osoby, w stosunku do której podejmowano interwencję. No na pewno zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez konkretnego funkcjonariusza. Jest możliwość również złożenia skargi na przełożonego danego funkcjonariusza. I tak naprawdę w dużej mierze osoby, które padły ofiarą tego typu incydentów, kiedy te środki przymusu bezpośredniego zostały użyte niezasadnie i i wbrew obowiązujących przepisów, no to często sprawy te też stają się bardzo medialne, tak? Osoby te bardzo często zgłaszają się do prasy, do mediów, co również zwiększa presję na organy ścigania, na prokuratora, żeby to postępowanie prowadzić w miarę sprawnie.
To prawda, tutaj, że tak powiem, funkcja sprawiedliwościowa prawa karnego realizuje się w tym, żeby piętnować pewne zachowania, ale z drugiej strony, czy samo ukaranie sprawcy naprawi tę krzywdę i zadośćuczyni no, krzywdzie, tak, którą tutaj poniosłem, tak, zakładając, że to wobec mnie użyto niesłusznie środków przymusu bezpośredniego.
No to jest pytanie prawie że filozoficzne, ale nie bardzo rozumiem, no jeżeli mamy do czynienia z osobą uprawnioną, funkcjonariuszem, który został wyposażony przez państwo do dysponowania środkami przymusu bezpośredniego i prawdopodobnie bronią palną i wykorzystuje je w sposób niezgodny z przepisami i z rotą ślubowania, bo większość, chyba wszystkie służby w Polsce składają rotę ślubowania, no to nie rozumiem, taka osoba miałaby być utrzymana w służbie, mimo tego, że dopuściła się czynu, który być może kwalifikuje się na postępowanie dyscyplinarne i w danej konkretnej sytuacji wiąże się z postępowaniem karnym. No, na pewno będzie zawieszony w czynnościach do chwili rozpatrzenia zarówno postępowania dyscyplinarnego, jak i karnego. Natomiast w przypadku uznania, że jest to osoba winna, no to nie bardzo widzę możliwość. No nawet ustawy o poszczególnych służbach wykluczają, żeby taka osoba, która dopuściła się takiego czynu zabronionego, była dalej w konkretnej formacji. A jeżeli chodzi o zadośćuczynienie, no to jest jeszcze możliwość dochodzenia odszkodowania za niesłuszne czynności, na przykład za nielegalny sposób przeprowadzenia zatrzymania. Jest możliwość dochodzenia swoich roszczeń na drodze cywilnej, więc no, wszystko zależy od stanu faktycznego i do jakich naruszeń doszło, do jakich strat.
Tak, no wydaje się, że godność jako konstytucyjna wartość chroniona w Polsce, która doczekała się też szerokiego skomentowania i zarówno w orzecznictwie sądów powszechnych i Sądu Najwyższego, jak i Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, no wymaga jednak, żeby pomimo ukarania sprawcy zadośćuczynić krzywdzie, której doznał poszkodowany w takiej sprawie.
A jeżeli chodzi na przykład o bardzo popularne imprezy masowe, zazwyczaj policja się tam pojawia, ale widzimy także wielu panów w garniturach, którzy też sprawiają wrażenie gotowych do użycia siły. Na jakich zasadach oni działają?
Jeszcze tylko wrócę do tego, że godność działa w obie strony, więc zarówno trzeba przestrzegać godności tej osoby, która dopuściła się czynu zabronionego, jak i tej strony poszkodowanej. I funkcjonariusz, przystępując do czynności, już nieważne jakiej służby, zawsze powinien pamiętać, że godność jest zarówno po stronie osoby, wobec której podejmuje czynności, jak i po jego stronie, więc powinien być to absolutnie złoty środek, to znaczy trzeba dobierać taki środek przymusu bezpośredniego, który będzie w danej chwili zasadny, odniesie skutek, ale jednocześnie będzie jak najmniej inwazyjny i wywoła najmniejszą szkodę u danej osoby. No i w drugą stronę tak absolutnie nie wolno znieważać, atakować funkcjonariuszy tylko dlatego, że są funkcjonariuszami. To absolutnie nie powinno mieć miejsca i powinno być penalizowane. Natomiast jeżeli chodzi o imprezy masowe, to jest w ogóle całkowicie odrębne zagadnienie z tego powodu, że organizator wybiera jakiś prywatny podmiot, firmę ochroniarską i to też nie jest tak, że ci wszyscy ochroniarze, których my mamy w swojej świadomości jako tych panów w garniturach albo w kamizelkach z napisem steward, ochrona, to są wszystko osoby na tym samym poziomie, ponieważ część z nich są to osoby, które po prostu zatrudniły się w firmie ochroniarskiej i świadczą tego rodzaju usługi dla jakiegoś podmiotu, czy to w formie umowy zlecenia czy umowy o pracę. Natomiast jest też grupa wyspecjalizowanych ochroniarzy, którzy mają poszczególne certyfikaty i są nawet grupy prywatnych ochroniarzy, którzy są uprawnieni do noszenia broni palnej. Więc to też nie jest jednolita struktura to nie jest jednolita struktura i jednolita grupa zawodowa, więc ich uprawnienia mogą się różnić pomiędzy poszczególnymi pracownikami ochrony znacząco.
Czyli jeżeli rzeczywiście ktoś, kto przedstawia się za ochroniarza na przykład państwowego obiektu, poleca mi wykonanie jakiejś czynności albo odstąpienie od czegoś i grozi użyciem środków przymusu bezpośredniego, jest szansa, że będzie uprawniony do do ich wykorzystania?
Pierwsze pytanie, czy ktoś się znajduje na obiekcie, który znajduje się pod ochroną danej firmy?
Załóżmy, że tak jest.
Jeżeli jest to w obrębie danej jednostki, danej organizacji i pracownik ten jest uprawniony, ma konkretne uprawnienia zawodowe i tego rodzaju środki przymusu bezpośredniego, czy broń palną ma na wyposażeniu i może ją posiadać na wyposażeniu, to w przypadku, kiedy dochodziłoby do ataków na mienie, które znajduje się pod jego ochroną, być może zaszłyby okoliczności, w których byłby uprawniony do ich użycia. Natomiast no, to też nie jest sytuacja tego rodzaju, że my znajdujemy się na obiekcie chronionym i stawiamy bierny opór, to znaczy chwycimy się jakiejś barierki i mówimy, że stąd nie wyjdziemy, bo nie wiem, jesteśmy dziennikarzem, jesteśmy osobą, która publikuje jakieś rzeczy na YouTubie, w social mediach. I to jest jakaś nasza forma obywatelskiego nieposłuszeństwa. No to też nie jest zasadne, żeby do takiej osoby od razu stosować ręczny miotacz gazu. No to mimo wszystko trzeba ważyć. No i też zależy od konkretnego pracownika ochrony, tak? Czy on jest po prostu uprawniony, żeby takie środki przy sobie posiadać.
Czyli zawsze trzeba zachować proporcje w działaniu.
Tak, po obu stronach, zawsze. Zawsze. I obie strony powinny mieć świadomość tego, co im wolno, a czego nie.
Bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję. Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Do widzenia.